Chęć posiadania Tesli wśród ludzi jest niezwykle duża. Czynnikiem ograniczającym jest ich zdolność do zapłaty za Teslę. A nie to, że chcą Teslę. Naszą misją jest możliwie najszybsze dostarczanie klientom najtańszych samochodów. Chcę tylko podkreślić, że tak naprawdę budujemy nowy produkt. Właściwie projektujemy nowy produkt. Nie siedzimy tutaj z założonymi rękami. Mamy więc dwie nowości, którymi, jak sądzę, będziecie bardzo podekscytowani. Po latach spekulacji i sceptycyzmu Tesla w końcu dokonała niemożliwego. Testowana wersja Tesli Model 2 2025 w końcu trafiła na rynek. A to, czego doświadczyliśmy za kierownicą, jest niesamowite. Za niewiarygodną cenę 17 579 dolarów i arcydzieło inżynierii, w którym zapożyczono najlepsze elementy z modelu EV, Tesla odniosła ogromny sukces w segmencie niedrogich pojazdów elektrycznych. Dzisiaj ujawnimy wszystko, co musisz wiedzieć o tym, co znawcy nazywają projektem Redwood. Ale przestań, zasubskrybuj WesTech i natychmiast naciśnij dzwonek powiadamiający, jeśli nie chcesz zostać w tyle, gdy zwolnią się miejsca rezerwacji Project Model 2 Redwood. Tutaj wisi na włosku twoja elektryczna przyszłość. 1. W jaki sposób Tesla szokuje całą branżę, ujawniając ekskluzywne szczegóły tego niedrogiego pojazdu elektrycznego nowej generacji? W rozmowie telefonicznej Tesli dotyczącej wyników za czwarty kwartał 2024 r. Elon Musk potwierdził, że długo oczekiwany, niedrogi pojazd elektryczny firmy zadebiutuje w pierwszej połowie 2025 roku. Teraz, po ponad 3 miesiącach roku, Tesla może być zaledwie kilka miesięcy od zaprezentowania swojego najważniejszego pojazdu w historii. Spekulacje szaleją, podsycane wewnętrznymi odniesieniami Tesli do projektu jako projektu Redwood i zewnętrznymi dyskusjami nazywającymi go modelem Q lub modelem 2. W grudniu chiński serwis technologiczny ujawnił informację, sugerując, że rozmiar pojazdu plasuje go pomiędzy Mini a modelem 3, co odpowiada oczekiwaniom wobec kompaktowego pojazdu elektrycznego Tesli przeznaczonego na rynek masowy. Jednak pozostaje wiele pytań. Gdzie zostanie zbudowany? Czy będzie dzielić części z istniejącymi modelami? A kiedy klienci w końcu dostaną go w swoje ręce? Obecnie oczekuje się, że produkcja będzie odbywać się w Giga Texas zamiast w Giga Mexico ze względu na zwiększone cła pod nową administracją USA. Ta zmiana oznacza, że nowej generacji Tesla EV będzie produkowana równolegle z Cybercabem, co doprowadzi do znacznej wspólnych części i optymalizacji kosztów. Podobnie jak Model 3 i Model Y mają wspólne komponenty, tak nadchodzący pojazd Tesli prawdopodobnie będzie w dużym stopniu czerpał z platformy Cybercab, potencjalnie wykorzystując tylny silnik o mniejszej mocy, mniejszy akumulator i kompaktowe podwozie. Standaryzacja komponentów pomoże Tesli obniżyć koszty produkcji i sprawić, że zarówno Cybercab, jak i nowy pojazd elektryczny będą opłacalne finansowo. Lars Moravy, wiceprezes inżynierii Tesli, pojawił się niedawno w podcaście Ride the Lightning, podkreślając zaangażowanie Tesli w dostarczanie najwyższej jakości rozwiązań w przystępnej cenie. Aby to osiągnąć, firma poszukuje nowych materiałów i innowacji projektowych, aby zwiększyć trwałość, estetykę i ogólną jakość wykonania.
Jedną z wyróżniających się cech Cybercab są unikalne, wstępnie pokolorowane plastikowe panele nadwozia, zaprojektowane tak, aby można je było łatwo wyprodukować, dostosować i wymienić. W przeciwieństwie do tradycyjnych malowanych powierzchni zewnętrznych, panele te sprawiają, że zadrapania i zadrapania są mniej zauważalne, ponieważ kolor przenika przez materiał, co zmniejsza koszty napraw i kłopoty. Chociaż Cybercab został pokazany tylko w rzucającym się w oczy kolorze żółtym, oczekuje się, że Tesla wprowadzi różne wykończenia i tekstury do pojazdów elektrycznych nowej generacji, tworząc świeżą i niepowtarzalną estetykę, niespotykaną wcześniej na rynku motoryzacyjnym. Podczas wydarzenia We Robot Tesla podała dodatkowe szczegóły na temat Cybercab, co pozwoliło nam oszacować pojemność akumulatora. Na podstawie dostępnych informacji szacujemy, że pojemność akumulatora wynosi od 51,6 kWh do 74,6 kWh, co dałoby Cybercab szacunkowy zasięg od 220 do 270 mil, przy założeniu, że osiągnie on wydajność wynoszącą 5,5 mil na kilowatogodzinę, o której wspomina Tesla w swoim zaproszeniu dotyczącym wyników za trzeci kwartał 2024 r. Tesla potwierdziła również, że Cybercab będzie wyposażony w bardziej energooszczędny układ napędowy, co poprawi jego wydajność w porównaniu z obecnymi modelami Tesli. Ten układ napędowy będzie prawdopodobnie wspólny z pojazdami elektrycznymi nowej generacji, co oznacza, że i on będzie zużywał mniej energii na milę. W przeciwieństwie do Cybercab, pojazd elektryczny nowej generacji Tesli raczej nie będzie wyposażony w ładowanie bezprzewodowe. Wdrożenie ładowania bezprzewodowego jest kosztowne i obecnie Cybercab jest jedynym pojazdem, o którym wiadomo, że został do tego zaprojektowany. Chociaż Cybertruck ma niezbędne odbiorniki, funkcja nie została jeszcze aktywowana. Tesla wskazała plany wprowadzenia w przyszłości bezprzewodowego ładowania na wybranych stacjach do ładowania P4, ale prawdopodobnie będzie to dotyczyć modeli Cybercab i Premium Tesli, a nie pojazdów podstawowych. Sugeruje to, że nadchodzące aktualizacje modelu S i modelu X mogą wprowadzić ładowanie bezprzewodowe, zanim stanie się ono głównym elementem oferty Tesli. O samochodzie elektrycznym nowej generacji Tesli od dawna mówi się, że ma 25,0 samochodów, ale szacunki te pochodzą sprzed ponad 4 lat. Tesla pozostaje powściągliwa w kwestii cen. Poza odniesieniem do docelowej wartości 25,0 dolarów na 2021 rok. Obecnie Tesla oferuje w Meksyku tańszy Model 3 z napędem na tylne koła za około 37 500 dolarów. Bez takich funkcji jak podgrzewane i wentylowane siedzenia oraz wysokiej jakości tapicerka. Ponadto Tesla pracuje nad tańszym modelem X, który ma być o 20% tańszy w produkcji. Biorąc pod uwagę te czynniki, szacujemy, że następna generacja Tesli EV zostanie wprowadzona na rynek w cenie około 17 579 dolarów przed wprowadzeniem zachęt. Biorąc pod uwagę oszczędności paliwa i potencjalne ulgi podatkowe, ten przedział cenowy może sprawić, że samochód będzie bardzo atrakcyjny dla nabywców dbających o budżet.
Tesla wspomniała już wcześniej o specjalnym wydarzeniu związanym z jej najnowszym programem poleceń, które naszym zdaniem może zbiegać się z ujawnieniem niedrogiego pojazdu elektrycznego nowej generacji, ponieważ do połowy 2025 roku pozostało zaledwie kilka miesięcy. Wkrótce może pojawić się więcej szczegółów na temat tego wyczekiwanego modelu. Czy kupiłbyś Teslę za jedyne 17 579 dolarów? Skomentuj Redwood, jeśli uważasz, że to kradzież, a dostaniesz ją w mgnieniu oka. Skomentuj czekaj, jeśli wolisz poczekać i zobaczyć, czy Tesla nie zrobi zbyt wielu zakrętów. 2. W jaki sposób nowy model i 2025 ulepsza ogromną zmianę w przypadku Redwood Model 2 za 17 579 dolarów? Nowy raport z Chin sugeruje, że nadchodzący niedrogi model Tesli, Model 2 Redwood, jest w istocie uproszczoną wersją modelu I zaprojektowaną w celu maksymalizacji przystępności cenowej bez poświęcania podstawowej funkcjonalności. Zamiast opracowywać całkowicie nową platformę, Tesla zdecydowała się na zmianę przeznaczenia istniejących linii produkcyjnych modelu 3 i modelu IT. Takie podejście pozwala na szybsze wdrożenie i niższe koszty produkcji, co jest zgodne z szerszą strategią firmy mającą na celu skalowanie wydajności produkcji. Wewnętrznie Tesla nazywa ten proces DEPOP, strategią mającą na celu przyspieszenie wprowadzania na rynek nowych produktów poprzez uproszczenie projektów przy jednoczesnym zachowaniu kluczowych atrybutów wydajności. Wysiłki te nie będą ograniczone do Chin. Fabryki Tesli w USA i Europie nie wykorzystują obecnie pełnych mocy produkcyjnych, co sprawia, że jest wysoce prawdopodobne, że Model 2 Redwood zostanie wprowadzony na rynek na całym świecie, ponieważ Tesla stara się ożywić popyt na wielu rynkach. Według nowo zweryfikowanego raportu Reutersa Tesla pracuje również nad obniżonym kosztem modelem IBOM o kryptonimie Projekt E41, którego premiera planowana jest na 2026 rok. Chociaż projekt E41 jest skierowany głównie na rynek chiński, jego agresywne działania mające na celu cięcie kosztów dają jasny plan podejścia Tesli do modelu 2 Redwood. Celem modelu Y 2026 jest obniżenie kosztów produkcji o prawie 20%, co uczyni go jednym z najtańszych elektrycznych SUV-ów w swojej klasie. Tesla wykazała już podobną strategię w przypadku niedawno wypuszczonego w Meksyku budżetowego modelu 3, w którym zrezygnowano z funkcji premium, takich jak tylne szyby, oświetlenie otoczenia i wegańska skóra na rzecz prostszych, tańszych materiałów. Jeśli model I będzie podążał tym samym schematem, zmiany te prawie na pewno dotrą również do modelu 2 Redwood. Jednym z największych posunięć oszczędzających koszty w meksykańskim modelu 3 była wymiana siedzeń ze skóry wegańskiej na tapicerkę z tkaniny, co miało mieć zastosowanie zarówno w budżetowym modelu 1, jak i modelu 2 Redwood. Usunięto również wykończenie Alcantara na rzecz tego samego tkanego materiału, co jeszcze bardziej obniżyło koszty. Kolejnym kluczowym obniżeniem było wyeliminowanie podgrzewanych i wentylowanych siedzeń oraz podgrzewanej kierownicy.
Usunięcie tych funkcji znacznie upraszcza okablowanie pojazdu i zmniejsza liczbę komponentów elektrycznych, zwiększając wydajność produkcji. Być może najbardziej nieoczekiwaną zmianą w meksykańskim modelu 3 było usunięcie tylnej szyby, pomimo minimalnych kosztów produkcji. Uważa się, że Tesla zaprojektowała system w taki sposób, aby właściciele mogli w razie potrzeby dodać ekran później. Jeśli ta tendencja się utrzyma, zarówno model i 2026, jak i Model 2 Redwood będą mogły być dostarczane bez tylnego wyświetlacza, ale zachowają niezbędny sprzęt umożliwiający łatwą modernizację. Oświetlenie wewnętrzne jest również na bloku do krojenia. Tesla zastąpiła oświetlenie otoczenia RGB prostszą wersją zawierającą wyłącznie biały kolor, obniżając koszty, pozostawiając jednocześnie otwarte drzwi dla potencjalnych możliwości sprzedaży wyższej wersji w wyższych wersjach wyposażenia. Dodatkowo zastosowanie podwójnych szyb akustycznych zostało ograniczone tylko do przednich szyb i przedniej szyby, co spowodowało, że w kabinie było głośniej, ale obniżono koszty produkcji. Kolejnym znaczącym posunięciem polegającym na cięciu kosztów był system audio. W budżetowym modelu 3 zmniejszono liczbę głośników z 17 do zaledwie 9, a Tesla usunęła subwoofer i wzmacniacz. Ta zmiana nie tylko obniża koszty komponentów, ale także upraszcza okablowanie pojazdu. Jeśli ten projekt zostanie utrzymany, Model 2 Redwood będzie prawdopodobnie wyposażony w podstawową konfigurację głośników z opcją modernizacji po zakupie. Ponadto podejście Tesli do cięcia kosztów w modelu 2 Redwood wykracza poza zwykłe usunięcie funkcji premium. Wiąże się to także ze znaczącymi zmianami w konstrukcji samochodu. Jedna z największych zmian następuje w procesie castingu. Podczas gdy Tesla była pionierem w zakresie jednoczęściowych odlewów z przodu i z tyłu, wykorzystując technologię GigaPress, firma przyjmuje teraz inne podejście w swoim najnowszym, budżetowym modelu EV opartym na modelu I. W tym nowym modelu Tesla wyeliminowała przedni GigaCast, jednocześnie ulepszając tylny odlew. Decyzja o usunięciu przedniego odlewu wynika z ograniczeń produkcyjnych. Tylko Giga Texas i Giga Berlin zostały powołane do produkcji obudów przednich i tylnych, a fabryki te początkowo opierały się na strukturalnych zestawach akumulatorów składających się z 4680 ogniw. Jednak ze względu na niższą niż oczekiwano wydajność wczesnej generacji 4680, Tesla powróciła do bardziej konwencjonalnej konstrukcji akumulatora, co doprowadziło do usunięcia przedniego GigaCast. Ta zmiana standaryzuje produkcję we wszystkich czterech zakładach produkcyjnych modelu i i upraszcza łańcuch dostaw, umożliwiając Tesli zmniejszenie złożoności przy jednoczesnej poprawie wydajności montażu i możliwości naprawy. Jednocześnie Tesla znacznie poprawiła swój tylny odlew. Przeprojektowany tylny GigaCast jest teraz o 7 kg, 15,4 funta lżejszy, co oznacza spadek z 67 kg, 147 funtów, do 60 kg, 132 funtów. Ta redukcja masy o 15% poprawia zarówno dynamikę jazdy, jak i wydajność, jednocześnie zwiększając sztywność konstrukcji, zmniejszając ugięcie nadwozia pod obciążeniem. Własne oprogramowanie Tesli do dynamiki płynów odegrało kluczową rolę w tej optymalizacji.
tworząc odlewy o strukturach organicznych w niektórych obszarach i wzorach przepływu rzek w innych. Ponadto Tesla skróciła czas produkcji tylnego odlewu ze 180 sekund na jednostkę do zaledwie 75 sekund, co stanowi redukcję o prawie 60%. Postępy Tesli w odlewaniu nie polegają tylko na oszczędności w wadze, zwiększają także trwałość i skalowalność. Firma wprowadziła nową technikę chłodzenia w GigaPress, wykorzystując bezpośrednie chłodzenie formy do precyzyjnej kontroli przepływu metalu i szybkości chłodzenia. W 2023 roku Tesla opatentowała jednostkę kontroli termicznej odlewania w czasie rzeczywistym, umożliwiającą precyzyjne mieszanie metali w celu optymalizacji jakości części. Te udoskonalenia pozwalają Tesli produkować pojazdy z rekordową prędkością. Giga Berlin, Giga Texas i Fremont wykonują teraz Model I co 43 sekundy. Natomiast dwie linie produkcyjne Giga Shanghai osiągają jeszcze szybsze tempo jednego pojazdu co 35 sekund. W przypadku modelu 2 Redwood te ulepszenia produkcyjne prawdopodobnie przełożą się na jeszcze tańszy pojazd o zwiększonej wydajności produkcyjnej. Jeśli Tesla zdecyduje się w przyszłości ponownie wprowadzić przednie i tylne głośniki Gigacasting, być może dzięki nadchodzącej metodzie montażu bez pudełka, może to jeszcze bardziej usprawnić produkcję, obniżyć koszty i zwiększyć marżę. Jednak na razie Model 2 Redwood stanowi wysoce zoptymalizowaną wersję modelu e wykorzystującą najbardziej zaawansowane, a jednocześnie opłacalne techniki produkcji Tesli. Strategia Tesli dotycząca modelu 2 Redwood nie polega tylko na przystępności cenowej, ale także na udostępnieniu pojazdów elektrycznych większej liczbie osób niż kiedykolwiek wcześniej. Ale czy jest to idealna równowaga ceny i funkcji? A może Tesla obniżyła za dużo? Czy poświęciłbyś kilka luksusów, aby w końcu mieć Teslę za jedyne 17 579 dolarów? Czy po tych szokujących zmianach może to być najbardziej ekscytująca Tesla w historii? Daj mi znać, co myślisz w komentarzach. Jeśli jesteś tak samo podekscytowany jak my, naciśnij przycisk lubię to, subskrybuj i włącz powiadomienia, ponieważ kolejne wielkie odkrycie Tesli może być bliżej niż myślisz. Do zobaczenia w następnym filmie.